Cześć! Spotkała mnie bardzo miła niespodzianka. E, dostałam prezent swój pierwszy w życiu. To jest mój prezent. To jest mój prezent od firmy Aspol. E, za nakręcenie filmiku, które, dwóch filmików, które Wam, mam nadzieję, troszeczkę pomogły. E, firma Aspol postanowiła mi podziękować. <clears throat> Jest to bardzo miłe, bo naprawdę zaskoczona. No więc pomyślałam, że zrobię Wam unboxing tego, co sobie zamówiłam, bo mogłam sobie wybrać kilka zapachów do przetestowania. I tak wybrałam sobie dziewięć zapachów. Nie wiem, ile ich tutaj jest. Czy dostanę dziewięć, czy dostanę pięć. Ile bym nie dostała, bardzo dziękuję. I postanowiłam w ogóle zrobić z nich użytek. Użytek. Jaki użytek? Wymyśliłam, że zrobię Wam blind test. E, blind test. Pierwszy raz w życiu będę takie robić. E, jakie będą jego zasady? Otóż, e, może najpierw otworzę tą paczkę, słuchajcie. Zapakowane są, są olejki, są testery olejków. Wymyśliłam sobie blind test, który będzie wyglądał następująco. Pokażę Wam oczywiście listę zapachów, które sobie zamówiłam i wybiorę z nich za chwilkę tu przy Was pięć różnych. Zrobię z nich świeczki. Będę je robić zatkanym nosem. Jakie to będą zapachy? Pokażę to mojemu partnerowi, aby mi je zakleił. <laughs> Wiem, muszę pilnować stężenia, więc on będzie wiedział, który zapach, jakie ma stężenie i powie mi na przykład ta świeczka, maksymalne stężenie dziewięć procent, więc tak zrobię dany olejek, który będzie zaklejony, e, zrobię z niego świeczkę na dziewięć procent. E, następnie te świeczki, które już będą gotowe, będę je wąchać tu przed Wami, sprawdzać, czy wiem, jaki to jest zapach. Będę miała listę dziewięciu zapachów, e, więc teoretycznie będę wiedziała, co tam może być, ale czy ja poznam dany zapach, czy będę wiedziała, jak dany zapach pachnie. Na przykład, czy rozpoznam jaśmin, jeżeli na niego trafię, bo jak nie rozpoznam, to będzie <laughs> kicha, nie? Ale zobaczymy. Dobra, otwieram. Zapachów. dwa, cztery, sześć, siedem, osiem. O matko, dostałam wszystkie dziewięć. Wspaniale. Wiecie w ogóle, że nie powinno się wąchać e, zapachów bezpośrednio z buteleczki. One są wtedy bardzo intensywne, są też w bardzo skondensowanym stanie <laughs> zapachowym, więc nie, nie powinniśmy tych zapachów, słuchajcie, wąchać. Więc wąchanie, bo nie, nie chcę rozpoznawać, nie chcę w ogóle czuć tych zapachów na razie, więc, roz, więc wąchanie ich tak bezpośrednio z butelki jest um, dla nas szkodliwe. Nie powinno się tego robić. Zresztą świeca po zrobieniu pachnie inaczej niż to, co macie tutaj. Inaczej pachnie na zimno, inaczej potrafi pachnąć w trakcie palenia. Więc najlepszym testem będzie test po dwóch tygodniach, kiedy sobie te świeczki zapalę i zobaczę, jak one pachną. Jeżeli mi będą pasowały, to je włączę do mojej kolekcji. Jeżeli mi nie będą pasowały, to ich nie włączę do kolekcji. Bardzo miło, mam buteleczki dwadzieścia mililitrów. Myślałam, że przyjdą dziesiątki.
A, bo są i dziesiątki, i dwudziestki. Okej, już widzę. Dobra, to będę musiała robić małe świeczuszki, żeby sprawdzić, jak to pachnie na zimno. No, ciekawa jestem, czy rozpoznam te zapachy. Mamy tutaj masę małych, pięknych próbek. Bardzo się cieszę. Zobaczcie. Jedna jest duża, niestety wiem już jaka. <laughs> Sprawdziłam, Boże, ale zobaczymy. Dobra. Słuchajcie, losuję. Może nie będę tej brała pod uwagę, bo ona już jest duża, więc będzie niesprawiedliwie i niechcący zerknęłam, jaki to jest zapach. To jest jaśmin. E, wszystkie zapachy są z serii Ufi Green albo Ufi Ready. A chyba wszystkie z Ufi Green zamawiałam. E, czyli z takiej fajnej serii, do której bezpiecznej, do której macie już wystawione karty charakterystyki, wszystkie dokumenty, etykiety C L P. Dobra, słuchajcie, ja nie widzę tych zapachów. Zobaczcie, jakie to są, takie piękne jakieś. Losuję sobie, z wyjątkiem tej dużej, bo, bo już wiem, że to jaśmin. Słuchajcie, losuję te pięć buteleczek. E, dobra. Te trzy nie biorą udziału w naszej zabawie. E, I nie, nie wiem, jakie nie biorą, nie wiem, jakie biorą. Wiem, jakie zamówiłam, więc będę miała listę. Zrobię pięć świeczek i będę musiała rozpoznać, które to są zapachy z tych dziewięciu. No, jaśmin niestety nie, ale te sobie sprawdzę. Zobaczymy, czy zgadnę. To będzie mój pierwszy blind test w życiu świeczkowym. Wiecie, że jak się tak wącha świeczkę już gotową, to ona nie pachnie dokładnie tak, jak człowiek sobie wyobraża i nie zawsze łatwo jest rozpoznać, jaki to jest zapach. No chyba jest bardzo, chyba że jest bardzo charakterystyczny. Ja nie wybierałam bardzo charakterystycznych zapachów, wybrałam takie, jakich potrzebuję, jakich chcę sprawdzić, więc nie wiem, jak to wyjdzie. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki, widzimy się w następnym ujęciu, kiedy będę wąchać. Cześć, jestem już następnego dnia. Przygotowałam dla Was pięć świec z dziewięciu zapachów, które wybrałam. Jest mała zmiana. <laughs> Mała zmiana polega na tym, że mm, niestety nie zauważyłam, ale w liście, gdzie pisałam, jakie zapachy chciałabym przetestować, dwa razy umieściłam ten sam zapach i tak naprawdę no, przyszło dziewięć buteleczek, ale jeden się powtórzył, <laughs> więc z dziewięciu zapachów mam osiem do przetestowania, z czego ten jaśmin, który podejrzałam, też wyleciał, więc tak naprawdę mamy siedem zapachów, które mam zapisane tu na karteczce. Wszystkie te zapachy mają um, bezpieczne dozowanie w granicach, to znaczy ja świeczki robiłam na osiem procent wszystkie, jak leciało, więc wszystkie się prawie zmieściły w normach, um, z wyjątkiem grejpfruta, który Bezpieczną ilość procentową ma na siedem procent, ale to jest tylko dla mnie do testów, więc mogę sobie przekroczyć ten, pro-, ten procent na, na, na testowanie, a w razie czego, jeżeli on tutaj w ogóle jest, nie? I potem w razie czego sobie będę robić już prawidłowo. Natomiast no, chciałam, żeby to jakoś ułatwić, prawda? Niektóre zapachy, słuchajcie, są na osiem, na trzynaście, na dziewięć, jaśmin jest na sześć, ale jaśmin już wyleciał na początku, zatem mamy, mamy tu osie-, siedem zapachów. Będę miała przed sobą, żeby próbować domyślić się, które jest które. Zobaczymy, czy rozpoznam, które to z tych zapachów, czyli siedem zapachów, ja mam pięć w świeczkach. Próbujemy po kolei. <clears throat> Dobra, żebyście mieli <laughs> większą zabawę, e, pokażę Wam, e, jak, jak, jaki to jest zapach. Mam tutaj na dole opisane, no, każdą świeczkę, więc Wy już wiecie, co ja wącham. Nie mam zielonego pojęcia. Sprawdzamy. O matko. Obstawiałabym, że to jest grapefruit, bo takie jest owocowe troszkę, ale zostawię. Potem sobie, wiecie, porównam. Pierwszy mój strzał to grapefruit, nie wiadomo. Zaraz zobaczymy, może zmienię zdanie. Drugi zapach. Oj, to już jest mocniejsze. To może być bawe-, nie bawełna, tylko ten, pościel ta Zara. Zara, a absolutna pościel. Taki zapach. Może to to, albo fresh cotton, albo bawełna. O, i to jest trudne, jeżeli mi się trafi pościel i bawełna, będzie trudno, trudne do rozpoznania. Zobaczymy. E, może to być bawełna fresh cotton, może być. No zobaczymy. Idziemy dalej. Ojej, to jest owocowe, jakie urocze. Koktajl albo grapefruit, <laughs> albo mojito. Może to jest summer mojito. Kiedy ja ostatnio piłam mojito? Nie wiem. <laughs> Ale kicha, nie wiem, słuchajcie. Zaraz zobaczymy. Będę zaraz ostatecznie mówić. A, kolejny, dobra, dla Was zapach. Co to jest? O, to jest, to może być More Than Myrrh, bo to jest takie troszkę ciężkie. Tak, to obstawię na, albo Leather, la, Leather Lux. To jeszcze bym mogła obstawić? Nie. Myślę, że to będzie More Than Myrrh. I ostatni zapach.
O, i tu mam jakąś bawełnę. Albo, albo tę pościel absolutną Zary. Nie wiem. Dobra. Chyba przejadę jeszcze raz. Zostawię odkryte, żeby było łatwiej. Dobra, to obstawiam kategorycznie, że to jest More Than Myrrh. Czy to jest? Pokaż mi, mój pomocniku. Zgadłam czy nie?
Mhm, tak.
Zgadłam!
Mhm.
Super. A, zgadłam. <laughs> Mogę sobie spojrzeć. Sierota, mogłam spojrzeć. Dobra. Jeden zgadłam. Nie jest tak ze mną źle. Idziemy dalej. To jest to, czego nie wiem. Pokażę Wam, co to jest. Kurczę, to może być ten grapefruit. Boże, ja już nic nie czuję. Mam ze sobą kawę. Kawa troszkę nam tutaj niweluje zapachy. O Jezusiu, nie sądziłam, że to będzie takie trudne. Dobra, to obstawiam na grapefruit. Sprawdzam. O, ząg. Summer mojito. To znaczy, że powinnam wypić ten drink jak najszybciej, bo już nie pamiętam, jak on pachnie, ani smakuje. Idziemy dalej, dobra. Mojito nie zgadłam, ale tu jeszcze się nie poddaję, jeszcze mam trzy zapachy. E, to jest takie męskie. Może to jest ten Leather Lux? To będzie Leather Lux.
Tak.
Jest! O Boże. Zgadłam. I ostatnie dwa. Teraz mi to wcale bawełną nie pachnie. To już jakimiś owocami pachnie. Kurczę, może to ten grapefruit nieszczęsny? Nie wiem. Dobra, to obstawię albo bawełna, albo Fresh Cotton, albo ten Zara Absolute Line, Linen, pościel. Obsta- nie, nie wąchałam tych zapachów nigdy. E, obstawiam, że to jest ta pościel z Zary. Nie, Fresh Cotton, o Jezu. Nie, zgad- nie zgadłam. No i to ostatnie. Uff. Grapefruit. Albo koktajl, bo i koktajl jest jeszcze owocowy. Ale koktajlu nie wąchałam. E, obstawiam grapefruit. Jest! Dzięki Bogu. O, uderzyłam w mikrofon. Dobra.
Zgadłam, trzy zgadłam. Zgadłam Grapefruit, More Than Myrrh i Lather Lux. Jestem z siebie dumna. To nie jest takie proste, słuchajcie. Spróbujcie to zrobić z zamkniętymi oczami. Mojito nie zgadłam, Fresh Cotton nie zgadłam. Och, jak miło. E, no dobra, nie jest ze mną tak źle, bałam się, że nie zgadnę nic. E, zobaczcie, to wcale nie jest takie pró-, e, proste <laughs> sprawdzić ten zapach z kilku do wyboru, więc, e, polecam zabawę. Jest super.